Witam was sobie w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam, że nie było odcinka poprzedniego tygodnia, ale nie było co nagrywać dosłownie. <clears throat> Ale jest nowy update. Nie mam zbytnio czasu, więc ja pośpieszę. Jest nowa mapa Ruined City. Kolejny crate'y. Crate'y Sakemy, o mój Boże. Jest Upgraded Toilet Scientist, Mafia Mutant, Titan Chat Cameraman, mądre, i Titan Astrotaces, o mój Boże. Titan Watchman of Doom, o mój Boże. Czemu dali to jako jednostki? Czemu? I co tu ma? Ooo. To on ma Ten trik musiałeś? Kiedy zacząłem nagrywać, to oni jeszcze poprawiają. Czy mam z tym problem? Absolutnie, absolutnie nie. Dobra, więc zaczynamy. Ten, kto nie oglądał no poprzedniego odcinka Skibidi Toilet, polecam. Ja polecam. Czy kogoś obchodzi no stanie youtubera, który ledwo co nagrywa? Może nie. Ale więc muszę zobaczyć statystyki. Titan Watchman of Doom. Prawie 30 Blast Range'a. Wow. No muszę przyznać. Nieźle. Ciekawe, po ile Leon taki no będzie chodził. I już widzę całą tą astrotację tam na dole. Te jednostki. Okej. On pokazał ogromny. Ciekawe, jak to w sumie no zrobili. Więc jest Upgraded Toilet Scientist. Niestety. Mafia Mutant. Czemu on nie ma chociaż splasha albo Toxika? Jest Godly, który ma tylko slowing. Okej. To jest trochę dziwne. Jest Astro Touches, która ma splash i slowing. Każdy wie, że raczej w tym update'cie chodzi bardziej tylko o jedną postać. Dokładnie o Watchman of Doom. I obiecuję wam widzowie, że jest prób. Nie, on nie może być taki mały. Nie, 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 nie. Dobra, patrzcie tu. City.
Całkiem niezłe, niezłe nagrody, muszę przyznać. Jeden case za wygraną. Pora zobaczyć, no, jakie tutaj są wyzwania. Mogłem jeszcze sprawdzić, no, tego plazmę, bo dostał zmiany. I tak? I tak wytradowałem plazmę. Jaki jest problem? Zmienili jemu tylko i wyłącznie push distance na 2. To jest baza kamer, kiedy jest atakowana przez Astro, okej. To widzicie. Wait, what? Okej, myślałem, że to będzie szło odwrotnie. <clears throat> Ale po tym update'cie jesteśmy tymi złymi. I to jest prawdopodobnie niezwykły Abysmal. Więc stary, dobry Titan Zombie TV się tym zajmie. Teraz zobaczymy w sumie pierwszego bossa i już w sumie wtedy się dowiem, no czy to jest w sumie Abysmal zwykły, czy jednak coś więcej. Jeśli to jest coś to więcej, to gram to. Przejdę tą mapkę i będzie po prostu po sprawie. Bo teraz nie mam zbytnio czasu, więc to będzie takie na szybko, szybko po prostu mówienie. Czyli w skrócie. Nowa mapa. Bardzo ładna, muszę przyznać, naprawdę. Jest bardzo, bardzo piękna. Dobra, na czwartym wave'ie post toilet. Na piątym wave'ie idą minikany. Jak nie... Powiększyli jemu AOE. Powiększyli jemu AOE za to. Zmniejszyli jemu pusha, ale zwiększyli jemu AOE. Czy mi to przeszkadza? Absolutnie nie. Bo też on ma... I chyba jemu też zwiększyli chyba slowing z 65 na 70. Ale tutaj mogę dać bzdury. I też zmniejszyli jemu podstawową wartość do obrażeń. Ale co to on chyba teraz nie bije normalnie obrażeń. O Boże. Dobra, tak jak mówiłem, widzowie. A jednak pije. Też normalnie obrażenie, dobra.
Dobra, pokażcie mi w takim razie pierwszego bossa. Kto to będzie? Jeśli to będzie Vacuum Toilet, no to tak jak mówiłem w sumie, kończę ten film. W sumie nie filmy, po prostu jutro to gram na resztę, bo czas mnie nie goni. Więc proszę. Nawet go sprzedam. Żeby nie było bossa, no Vacuum Toileta po prostu. Proszę, Gro, nie rób mi tego, nie. Gro, nie rób mi tego. To może być zwykła abysmal. Dobrze, więc widzowie, to gram resztę po prostu jutro. I jutro dokładnie to te 7 minuty 50 zostawię i jutro po prostu to gram. To gram trochę dogłębniejszą analizę. Bo jeśli tu jest dosłownie zwykła abysmal, to ja się zawiodłem. Dobrze, więc sobie widzimy się za kilka sekund. Dla mnie to będzie literalnie dzień. Te całe kilka godzin. Więc do zobaczenia, widzowie, za te kilka sekund, więc pa. Widzowie następnego dnia. <clears throat> Kolega nam dał na pożyczenie nowego Celestiala, Watcher of Dooma. Dzięki White Fox, uwielbiam ciebie, stary. Ale dobra. Dać tego. Jak to nazywa po polsku? Obserwatora zakłady? Dobra, nie będę mocno tłumaczył ich nazwy. I let's go. O stary. Ej, on ma 28 Explosive Radiusa. Ile ma? On ma 50 range'a. Dobra. Więc niechaj się zacznie test. <clears throat> Titan Watchman of Doom. On nie ma zasad... On nie ma żadnego? On nie ma żadnego traita.
Więc on ma damage, podstawowy oczywiście, 6175, 55 ręca, Explosive Radius 28, kto to wymyślał? Toilet Slowing 75%, kto to wymyślał? Jeszcze raz. On ma cooldowny 65 setnych sekundy. No i jeszcze 1% szans na Assassination. Ten kto nie wie, Assassination robi to, że od razu no może zabić killa. Włączam low GFX w takim razie. Nie spodziewałem się takich wielkich efektów na raz, ale okej. Na poziomie drugim jemu to chodzi 5525 obrażeń i 4 ręce. I oczywiście Watchman of Doom ma nieskończoność od stunów. Bo ja jak żeby inaczej. Na trzeci poziomie mu to chodzi 8300 obrażeń i 4 ręce. I cooldown jemu się obniża to 5 dziesiątych. Na kolejny poziom, na czwarty, Watcher of Doom dostaje 12 tysięcy obrażeń, tak 12 tysięcy? Uwierzmy, że 12 tysięcy. 4 ręce i minus 1 dziesiątą cooldowna. Zdaje mi się, że gram plazmą, ale zamiast AOE to ma splasha. Nie ogólnie mi się wydaje, że Watchman of Doom i ta plazma to są takie same jednostki, ale z zadaniem w sumie lekko innym, ale ciągle to samo. Czy to, co ja powiedziałem, ma w ogóle sens? Nie mam tylko pojęcia. I tak tam było 12 tysięcy. Więc na level 5 on dostaje 18 750 obrażeń, 4 ręce i minus 5 setnych cooldowna. Okej. Ciekawe, on ma w grze kompletnie inne, no inne staty. Więc pokazuję tam, na głównym. Ale dobra.
Nie zdziwię się, jeśli on sam to może całe przejść. Więc na poziomie szósty on dostaje 19 250 obrażeń i 4 ręca. A, czyli to jest głównie jemu obrażenia i ręce zwiększa, dobra. Na poziom siódmy on dostaje 21 tysięcy obrażeń i 4 ręce. Dobra. I na kolejny poziom on dostaje... On traci 850 800, 8500 obrażeń i zyskuje 4 ręce. Czyli mówiąc w skrócie, on bije co 3 sekundy. Tutaj. Więc szybka matematyka, drodzy widzowie. Mi się staje, że on i takie, jak go się opłaca robić na maksymalny poziom. I się opłaca go robić, bicie na maksymalny poziom, bo on na levelu 7 on zadaje je 273 tysiące obrażeń. Więc ostatni upgrade, let's go. I mamy potężnego Watchman of Dooma. I to wygląda dosłownie, jakby on ich spalił. Jak tam tutaj to on będzie się dosięgał. Dobra, widzowie. On to sięga. O, nawet to jak jego tutaj kółko się kręci. Ale czy w sumie... Nie, też tak się zastanawiam. Czy Watchman of Doom jest lepszy? Czy gorszy od plazmy? Bo tak mi się wydaje, że te jednostki są na równi. Dobra, ile dostaniemy hajsu, jak go teraz sprzedamy? Potem ten hajs będziemy na przykład dać do siebie, żeby wyszło, ile kosztuje jego maksymalne ulepszenie. Tak, widzowie? Wreszcie to ogarnąłem. Brawo ja. 120 tysięcy kasy, żeby go ulepszyć na maksa. Tak średnio oczywiście. A z teraz ciekawości uzbieram te 12 tysięcy i go spróbuję ulepszyć na maksa.
Ciekawe, kiedy oni wreszcie tutaj no ta co my 5 x bita. A i ja wam radzę go jeszcze przetestować sami, jeśli macie oczywiście gemy albo Robuxy. Bo on ponoć no zabija na hita wszystko na endlessie. Na 100% przetestuję go poza kamerami, więc robię taki konkretniejsze jego mówienie prawdopodobnie przy jakimś odcinku. Może Isaac. W sumie w czasie grania Isaaca mogę się wyłączyć i wami po prostu gadać. Tak samo jak i tu. A i jeszcze do jednego tematu. Tak, to jest Abysmal Mode. Mogli chociaż to jakoś fajnie zrobić, typu dodać jakieś nowe kible na Abysmalu. Albo zrobić jakieś nowe. Nie, na przykład ja dosłownie czekałem, żeby zobaczyć Watchman of Dooma jako głównie wroga. I na przykład jednostkę jednoprocentowa z tej mapki. Co nawet nie jest głupie. A i też ma to urządzenie do kontroli przez Astro Toilety. Ten, kto nie oglądał no głównego tego odcinka, gdzie Titany TV został zainfekowany przez Astro, to wam tego nie opowiem. <clears throat> Ale tak, jego ulepszenia kosztują 120 tysięcy dolarów. A jak tam w ogóle ile jego hitbox? Tak samo mały? Tak, tak samo mały. Czyli dosłownie mogę dać jednego w drugim. Ciekawe. Dobra, czyli największe zagrożenie tutaj jest jak zawsze te Quad Rocket Launcher toilety. Nienawidzę tych małych łek, o mój Boże. Tak bardzo tych małych nienawidzę. Oj, widzowie, wy nawet nie wiecie, jak bardzo.
Ale to struktura Astro Toilety szybko pada przynajmniej. Chociaż te zombie radzą sobie i tak o wiele lepiej. Lepiej no na tej mapce. Ale czego się nauczyłem, grając w tą grę? To tylko i wyłącznie jednej rzeczy. Że tutaj jednostki, tutaj no niektóre jednostki działają lepiej na zupełnie innych no trybach. To nie jest... Jak... Okej, inaczej. Watchman of Doom na strufę będzie działał niesamowicie, niesamowicie na Endlessa, jeśli chodzi o Tytana typu support po prostu. Supporty to jest coś w stylu właśnie Fallen Clockman, który ma po prostu być i używać no abilitki. A on idealnie nie pracuje po prostu pod tego no slowera. Przez jego wysoki splash range, reaktywy, który w sumie daje slowa, plus on sam daje slowa, albo ten slow jest radioactive, co jest w sumie możliwe, plus możliwość asasynacji, która właśnie się no stała na Smooth Toilecie. Jeśli chodzi o PvP, to tak na szybko myśląc, na pewno Watchman of Doom będzie tam używany też prawdopodobnie jako slower, albo jako po prostu taka jednostka, która ma w stanie szybko no snifelować jakąś jednostkę. Ale na 100% będzie on używany tak. Powiedzmy, że to jest teraz tryb PvP. Więc one będą to działało raczej tak. Spamimy nim, ile w lesie, ile w lesie, na przykład zombie. Zombie jako starter, farmy, booster, stop time i restart tych no watchmanów. Czy to będzie działało na PvP? Patrząc mówiąc się na to, że tam są Astro Spidery, które mają dosłownie immunity No to trzeba mocno liczyć na Assassination. Ale i tak no 52 range'a to nie aż tak mało. On sam ma no 50 na sam start. Czyli dosłownie trzeba, jeśli chce grać no nim na endless, na jakim endlessie? No na rankedach PvP. No to trzeba mieć chociaż no teammate'a, który ma SWATA. Shiny czy nie? Nieważne na to akurat. Ważne jest to, żeby po prostu było no, żeby był po prostu no pusty. I też trochę sobie ja pograłem w nocy i rano również. Bo ja to nagrywam o 15. Tak, o 15 ja to nagrywam. Bo trochę mi się o tym zapomniało. Dokładnie nie gdyby nie ten Watchman of Doom, to ja nawet bym tego meczu no nie nagrywał. Nagrywał, bo to by trwało zbyt długo. Ale mówiąc szczerze, gdyby nie White Foxie, to ten odcinek prawdopodobnie miałby jakieś 15 minut. 15 max 20. A dzięki White Foxowi ten odcinek jednak będzie miał prawdopodobnie z 40. Dobra, ten Assassin bardzo ładnie nie działa na nim. Ten splash w Assassinie jest zbyt mocny. Hashtag nerfs Assassina. U Watchman of Doomie. Oczywiście ja też tutaj żartuję. Żartuję. I niech zostanie u niego ten no Assassin. Tak jak mówiłem, jeśli nagram odcinek z The Binding of Isaac, spodziewajcie się, no, to będzie odcinek typu, no, typu połączenie, no, omówienia Watchman of Dooma, dokładniejsze. I w tym, no, gadanko o Isaacu. To będzie dobre. W sumie nie wiem.
O. Te Astro to solcery, co próbowały jeszcze coś zrobić temu Watchmanowi. Swoją drogą, czy tylko jego ja liczyłem, że Watchman of Doom będzie jako wróg i jako no jednostka? No ja byłem w sumie leciutko smutny, że ten tylko nie do jego wroga. Ale w sumie rozumiem, bo ostatni toilet, jaki był, to był chyba komputer toilet chyba? Tak, chyba komputer był ostatni. No jak widzicie, widzowie. Assassin działa wyśmienicie. Co będzie działo się na PvP, to ja nie wiem naprawdę. Watchman i Doom i Plasma na PvP. Dorzucić do tego jeszcze kilka jednostek i jest wspaniale. Oho, dobra. Jeszcze obiecałem koledze, że sobie jemu jakiegoś trade'a. On ręce nie potrzebuje. Idealnie. Dobra, teraz mam questa, żeby zamonować epika. Więc to sobie. Ale jest najpierw activity crate'y, VIPy i te nowe crate'y, które są trzy rekordy. I mafia, mafia i upgrade te toilet. Więc to jest to, czego się spodziewałem. Dobra, do tego trade'a za chwilkę wrócę. Wrócę już poza za kamerami. Czemu ten? To jest epic i to się liczy. Więc to już wszystko z tego odcinka, który trwał dosłownie dla mnie dzień. Subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku i pa pa!